Ja cały czas, proszę Państwa, jeszcze pracuję w ogrodzie. Koniec września. Pogoda paskudna, chłodno, deszczowo. Dzisiaj bardzo wietrznie, a przecież nie mieliśmy jeszcze babiego lata. Więc czas, aby ta pogoda zrobiła się taka słoneczna, ciepła, żeby było babie lato, no i później kolorowa polska złota jesień. Czekamy na to. Ciężka praca w ogrodzie to raz, ale mam tutaj drugie śniadanie pod ręką jeszcze. Maliny, polana dojrzewają. Pyszne. Będą do przymrozku. Nawet jeszcze jakaś jeżyna się trafiła. Plewiąc chwasty, wypatrzyłam jeszcze chyba jedno jabłko na drzewie. Jabłko w kropki porażone chorobą, ale to nic, proszę Państwa. My niczego nie pryskamy i takie jabłuszka w niczym nam nie przeszkadzają. W warzywniku pora na porządki. Pousuwam pędy kukurydzy, ponieważ kukurydzę już zjedliśmy i pędy nie są już tutaj potrzebne. O, tutaj jeszcze jedna została. Tą jedną wykorzystamy. Oj, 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 róża. <laughs> No i teraz będę musiała usunąć kratki po ogórkach. Ogórków już nie ma. Zostały tutaj jakieś resztki dużych ogórków przerośniętych, których podczas naszej nieobecności nie miał kto zebrać, więc ogórki przerosły, ale widzę, że jeszcze są też i małe. Więc zobaczymy, czy małe będą się nadawały do jedzenia. Gdy usunę kratki, wówczas będzie można to miejsce wyplewić. Na razie nie ma tutaj dostępu, ponieważ kratki troszeczkę przeszkadzają.
Grochy już też więcej ani nie urosną, ani nie dojrzeją. To, co jeszcze tutaj na pędach jest, to obiorę. No i koniec. Warzywnik powoli coraz bardziej robi się pusty i smutny. Niestety, taka kolej rzeczy, nic nie poradzimy. Dam radę szybciej? Chyba jednak nie. Moje siły z każdym rokiem już też słabną. Trzeba pracować mniej. Chociaż jesień, w ogrodzie jeszcze są owoce. Dojrzewa malina poranna rosa. Ona będzie dojrzewała aż do mrozów. Jeżeli przymrozki pojawią się w grudniu, to będzie owocowała aż do grudnia, ponieważ ma mnóstwo zielonych jeszcze owoców. Jest bardzo plenna, bardzo obficie owocuje, bardzo smaczna i bardzo dobry sok. Pomimo że jest jasny, my jesteśmy przyzwyczajeni do soku malinowego czerwonego, ale to naprawdę nie ma znaczenia. Sok jest przepyszny, wartości są te same. Ja ją bardzo lubię, ona mi się tutaj z każdym rokiem coraz bardziej rozrasta. Muszę pilnować, żeby nie zajęła dużej części warzywnika, ponieważ nie chodzi mi tylko o to, żeby mieć maliny. Tutaj jest warzywnik, więc malina ma swoje takie stałe miejsce. Lubię też malinę lipcową, pomimo że ma drobne owoce, ale jest niesamowicie smaczna, bardzo aromatyczna. Poranna rosa potrafi mieć naprawdę bardzo, bardzo duże owoce.
Proszę, jaki owoc maliny porannej rosy, piękny. Niesamowicie pyszne. Miło tak jest iść do ogrodu pracować, gdy są jeszcze jakieś owoce, można zjeść drugie śniadanie albo podwieczorek, jak kto woli. Z ogrodu zebrałam ostatnie liście selera. Pooddzielam liście od łodyg. Łodyżki pokroję na mniejsze kawałki, na paseczki. Włożę do pojemnika i zamrożę. Przełożę sobie tutaj, żebym miała wygodnie. Natomiast liście pokroję troszeczkę na mniejsze kawałki, dlatego że mój blender działa źle, będę go musiała wymienić. Jeszcze go nie wymieniłam, ponieważ nie mam czasu jeździć po sklepach, żeby się rozejrzeć, jaki blender wybrać. Na razie sprawdzę w internecie. Być może zamówię nawet jakiś blender przez internet. Włożę do dzbanka, a łodyżkę zostawiam tutaj. Dosypię trochę soli i wleję trochę oleju. No, staruszku, ruszaj, blenduj. Selera już gotowa. Ja się bardzo cieszę, że w ogrodzie obrodziły nam owoce, warzywa, że mogłam zrobić przetwory. Wiadomo, że jest z nimi mnóstwo pracy, ale jest to też i ogromna radość, ponieważ zimą bardzo fajnie wyciąga się wszystkie produkty przygotowane, które są w spiżarce, czy gdy wyciąga się mrożonki. Nie trzeba biec do sklepu, wszystko ma się pod ręką. Słoiczek gotowy, zakręcam. Jest już piękny słoiczek na zimę. Pasta z selera.